Witam wszystkich na moim kanale. Jak się uczymy slice serve, tak samo tak jakby większość elementów będzie bardzo podobna, taka sama jak przy flat serve, dlatego jeśli tutaj o czymś nie mówię, to proszę jakby odnieść się do lekcji, gdzie mówię na temat flat serve. Teraz powiem, postaram się nagrać takie najbardziej fundamenty, po prostu najbardziej istotne elementy, na które powinniśmy, powinniśmy zwrócić uwagę. Jeśli ktoś jest leworęczny, to się tak mówi must have, czyli musimy się nauczyć tak naprawdę slice, slice'u, jak uderzać slice, bo to będzie bardzo duża przewaga. Dlatego y, do tych wszystkich, którzy są leworęczni, zachęcam bardzo i to jest jakby przymus, żeby nauczyć się slice. Od czego zaczynamy? Zacznę tak naprawdę od poprawnego uchwytu, jak trzymamy rakietę. Jest to Continental Grip, to jest, pamiętamy, bevelek numer dwa. To jest mój poprawny uchwyt, jeśli chcę uderzyć slice serve. Wiem, że niektórzy może nie tyle, że też uczą, ale zobaczycie niektórych zawodników, że idą na Eastern backhand grip. Może podejdę troszkę bliżej, bo nie jestem pewien, jak będzie mnie widać. Niektórzy zawodnicy troszkę idą w tą stronę z rakietą, czyli to jest Eastern backhand grip, żeby nadać piłce więcej takiego cut. Nie robimy tego i się nie uczymy też z kilku, z kilku jakby oczywistych powodów. Zawsze staramy się uderzyć tak jak, jak flat serve, tak samo slice. Uderzamy, trzymamy rakietę Continental Grip, żaden inny. Jeśli mam już mój poprawny uchwyt, następnym takim elementem, na którym musimy zwrócić uwagę, gdzie wyrzucamy piłkę. Jak się uczymy, staramy się wyrzucić piłkę od godziny pierwszej do godziny, nawet do godziny drugiej. To nam pomoże, zaraz do tego dojdę w czym. Dlatego tak jak powinienem taką stawkę zrobić, jak się uczymy flat serve, uczymy się od dwunastej do pierwszej, slice serve uczymy się od godziny pierwszej do drugiej i później jak się uczymy kicka, uczymy się od godziny dwunastej. Tak naprawdę mało kto uderza kicka z dwunastej pozycji, od jedenastej trzydzieści nawet do godziny jedenastej, w zależności jak bardzo jesteśmy flexible. Zamach, ten loop za głową do momentu uderzenia piłki będzie dokładnie taki sam jak przy flat serve. Jedyną taką a, rzeczą inną, jaką zrobimy, to będzie delikatny jakby Kąt na rakiecie. Tak naprawdę nie lubię tłumaczyć i pokazywać tego na piłce, ale to trochę, troszkę tam pomoże tak, taki image, czyli ten mental image mieć w głowie, co tak naprawdę robimy. Dlatego tak jak na przykład uderzamy flat serve, staramy się piłkę uderzyć tutaj na godzinę dwunastą, czyli tak uderzam, jak uderzam flat serve, godzina dwunasta, jak staram się uderzyć slice serve, bo tak samo a, często to jest źle mówione, to jest godzina pierwsza trzydzieści, czasami nawet do drugiej, ale zakładamy, że pierwsza trzydzieści. Dlaczego to robię? Dlaczego na rakiecie troszkę będzie większy jakby kąt? Ten kąt jest naprawdę a, niewielki i to jest od trzech do pięciu a, stopni ten kąt a, na rakiecie będzie. I o tym tak naprawdę też nie myślimy, bo oko nawet nie jest w stanie jakby wyłapać tego momentu i nie jesteśmy w stanie a, jakby kontrolować aż tak małego kątu na rakiecie. Tak samo czy idziemy, jak uderzamy, czy to jest flat serve, czy uderzamy szeroką, czy uderzamy do środka, tak samo tak naprawdę a, no nie jesteśmy w stanie jakby kontrolować tej główki rakiety przy uderzeniu. Po prostu głowa mówi dłoni, to tak powiem troszkę po chłopsku, bo też staram się jak najwięcej, żeby nie używać, bo zwróciliście uwagę, że e, mówię dużo niektórych rzeczy po angielsku. Nigdy się nie uczyłem po polsku, w cudzysłowie, dlatego o wiele łatwiej mi jest niektóre rzeczy powiedzieć po angielsku. Też sam się jakby mniej męczę, używając po prostu po angielsku. Dlatego uderzając na godzinę pierwszą trzydzieści, dlaczego uderzamy w ogóle na godzinę pierwszą trzydzieści? Bo tak naprawdę chcemy piłce najpierw dodać moc, a później dodać side spin, czyli żeby piłka, tak w cudzysłowie, żeby się kręciła w tą stronę. Uderzam pierwsza trzydzieści, nadaję moc i nadaję side spin. Tylko z tego powodu, że uderzając, a, bo to też jest bardzo często źle jakby mówione i uczone, że uderzam na godzinę trzecią. Nigdy ucząc się slice serve, nigdy nie uderzam na godzinę o, y, w piłkę, jakby powiedzmy, że to jest dwunasta, tu godzina trzecia. Nigdy nie uderzam, staram się uderzyć piłki na godzinę trzecią. Jak uderzam slice, tak samo, żeby troszkę sobie pomóc, żeby dodać większego jakby takiego łuku do piłki, do wykończenia, tak samo Ten coil, pozycję zawsze zrobimy większą. Powiedzmy przy flat serve stoję tak, a uderzając slice zawsze troszkę, i to też nie jest przymus, tylko to jest jakby kolejna rzecz, która może nam pomóc, żeby troszkę bardziej się zamknąć, ten coil zrobić jeszcze większy. Teraz jeśli, bo niektórzy zawodnicy, to też jest tak naprawdę powód, dlaczego tak mi się wydaje, dlaczego tak jest. Najważniejsze jest to, żeby żaden trener, czy mamy kontynuację pronation, czyli tu jest pronation do momentu uderzenia, czy mamy kontynuację i wykańczamy tak, czy nie mamy kontynuacji, czyli wychodzimy, uderzamy i robimy ten scooping. Dlatego na to chciałem po prostu zwrócić uwagę, że czy mamy kontynuację pronation, czy nie mamy, tego żaden trener tak naprawdę nie powinien uczyć. Dlatego o tym bym w ogóle jakby nie rozmawiał, nie zwracam na to uwagę. Uderzając slice, pamiętamy o w naszej trophy position, żeby te ramię, bark, bark, ramię, żeby te ramię było wyżej, te było niżej. Tak samo łokieć staramy się minimum, bo na początku będzie Wam troszkę ciężej wyjść z tego całego coil, żeby było w linii. Później jak najbardziej cofamy, żeby był ten łokieć jak najbardziej z tyłu. U Igi tego nie ma. Iga z takiego czy innego powodu, nie mi to oceniać, bardzo rakietę ma w trophy position, jak robi loop i ramię jest, można powiedzieć, na tej samej wysokości co przednie. A to jest bardzo ważny aspekt, to jest tak naprawdę fundament uderzenia flat serve, tak samo przy slice, bo to jest, po angielsku jest cartwheeling, czyli przerzucanie, to jest power source, z tego mamy tak samo moc. Pomijając fakt, że czasami tak widać, jakby miała łokieć po prawej stronie maksymalnie w linii. Teraz nawet u kobiet tych młodszych możemy zauważyć, że też jest bardzo duże jakby zwracanie uwagi na to, żeby ten łokieć jednak był jak najbardziej z tyłu niż w linii. Wyrzucając piłkę troszkę szerzej, od razu pozwoli mi to, że rakieta będzie troszkę miała ten większy kąt, to jest kąt od trzech do pięciu stopni tak naprawdę, ktoś tam mówi w centymetrach, jeden centymetr. Pozwoli mi troszkę, żeby to uzyskać, tak samo pozwoli mi ten swing path będzie troszkę inny, jakby przełamać. Pozwoli mi ten scooping motion, action, przepraszam, A jakby wdrożyć. Wychodzę, uderzam, staram się nadgarstek, tu jeszcze się zatrzymam, nie ma żadnego ruchu przy slice serve, żadnego ruchu, nadgarstek trzymam sztywno. A jeśli będziemy mieć jakikolwiek ruch, a to też jakby samo z siebie organizm nie pozwoli, żeby mieć, tym bardziej nie forsujemy. Uderzam, nadgarstek jest sztywno i robię ten scoop. Staram się, żeby rakieta strzelała po prostu do góry. Takim kolejnym elementem, na który jakby zwrócę uwagę a przy slice i też troszkę bardziej wytłumaczę, jest zabieranie tej dłoni, bo tak naprawdę jest to intuicyjny proces, czyli jak wychodzę, zaczynam, idę trophy position i teraz uderzam, zaczynam robić mój a, loop za głową. Ta dłoń tak naprawdę do tego momentu ten i, y, jakby intuicyjnie a, mi się schowa. Tylko pamiętamy teraz, przy slice serve jest bardzo istotne, bo tak samo jak uderzam przez piłkę, tutaj jakby sobie przypominam, żebym zabram, zabrał tą dłoń, żebym się jak najbardziej otworzył, jakby pom-, pomógł jak najbardziej się otworzyć. Dodam jeszcze tak, że skupiamy się bardziej na tym, żeby tak przełamać, tak jak uderzam flat, tak samo uderzam slice, żeby ten swing path, żeby troszkę przełamać. Dlatego wyrzucam na godzinę drugą. Wiem, że nie mam mocy, tym się nie przejmujemy na razie. Na razie staramy się, bardzo długi czas jakby zajmie nam ten poprawny, żeby mieć ten swing path, żeby uderzając, żeby mieć ten scooping action. A na tym najbardziej się skupiamy. Później jak już naprawdę to już jest, nie chcę powiedzieć godzinowo i ile czasu, jak zobaczymy, że nam to wychodzi, zapamiętaliśmy nasze mięśnie, bo to różnie też od studenta, zawodnika zależy. Jak już zapamiętaliśmy, wtedy możemy jak najbardziej tą piłkę prowadzić jakby bliżej do godziny pierwszej, czy nawet do godziny dwunastej, żeby uderzać. Na początku bym się skupił od godziny pierwszej do drugiej. Jeszcze pozwolę sobie dodać, jeśli o czymś zapomniałem, tak jak zawsze, postaram się dograć w następnych lekcjach. Za dzisiaj dziękuję ślicznie, zapraszam na kolejną lekcję już niebawem.